Komentujący tę walkę Juras Jurkowski powiedział zdanie, które dla mnie, no, myślę, że ono stanie się kultowe, że z czego jest zrobiona głowa Jabłońskiego, jeżeli on wytrzymuje tyle ciosów, to chyba tajemnica taka sama, jaka może i większa niż gdzie jest ukryta bursztynowa komnata. No rzeczywiście imponował niewiarygodną odpornością.
No ja myślę, że trzech przeciwników to bym skończył tymi wszystkimi ciosami.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam Was serdecznie i witam mojego gościa, Damian Rzepecki. Cześć, Damian.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Damian, słuchajcie, to jest według ekspertów MMA, z którymi rozmawiałem, a z kilkoma rozmawiałem, największy talent, jaki się pojawił ostatnio w polskim MMA. Przesadzili ci eksperci, czy nie?
Nie wiem, nie mi to oceniać. Bardzo mi miło z takich słów, że mówią tak o mnie, ale nie mi to oceniać. Mi po prostu jest bardzo miło, jestem z tego dumny, że tak o mnie mówią.
Na razie twój bilans nie powala. 7-0, tak? 7 wygranych, 8 już, 8.
8. W sobotę 8.
Przed czasem wszystkie.
Wszystkie.
Właśnie, bo nie doliczyłem tej ostatniej właśnie z Marcinem Jabłońskim i to była, jak to wszyscy twierdzili, między innymi pan Stachura, wybitny ekspert, to była walka roku w 2024 w Polsce. Ta walka zapewniła Damianowi właśnie ten pas mistrzowski FEN w wadze lekkiej. Jak ty się czujesz po tym pojedynku? Bo to był straszny bój, chociaż tak wszyscy mówią, że to właściwie był festiwal bólu głównie dla Jabłońskiego.
Oj, mnie też trochę bolało. Po samej walce miałem, bezpośrednio po walce, dzień, dwa, obolałe łokcie, ręce, bo przyjmowałem te kopnięcia, midle po rękach, po łokciach. To strasznie obolałem, miałem ręce, prawa noga, lewa noga, bo kopał mi dużo prawego low kicka, też ją delikatnie czułem, lewa stopa od moich high kicków. No troszkę obolały byłem, tutaj jeszcze mam delikatnie sine oko. Też byłem trochę poobijany, bardzo, bardzo twarda walka, nie spodziewałem się, że Marcin postawi mi takie warunki, a przede wszystkim myślałem raczej, że będzie za wszelką cenę obalał, a nie będzie chciał się rąbać ze mną w stójce, a on naprawdę rąbał mocno, przede wszystkim tymi midlami, no. Była to dla mnie ciężka walka, no, najcięższa, najmocniejszy przeciwnik. I w każdej rundzie, w pierwszej rundzie na koniec trafiłem go, był knockdown, nie udało mi się go dobić, ale już sobie myślę, dobra, już go mam. Druga runda się zaczyna, on wchodzi jakby świeży, jakby nic się nie stało. Od początku też rusza, mocno bije.
Też mi się udało go trafić. Zacząłem znowu high kickiem i weszła wątroba. Mówię, dobra, mam go znowu. Przetrwał mi znowu do końca i trzecia runda się zaczyna i w trzeciej rundzie to on rusza we mnie, on mnie trafia, jeszcze prawą ręką mnie delikatnie podłączył. Próby dwie duszenia miał, no było niebezpiecznie, naprawdę bardzo groźny rywal to był, no.
Komentujący tę walkę Juras Jurkowski powiedział zdanie, które dla mnie, no, myślę, że ono stanie się kultowe, że z czego jest zrobiona głowa Jabłońskiego, jeżeli on wytrzymuje tyle ciosów, to chyba tajemnica taka sama, jaka może i większa, niż gdzie jest ukryta bursztynowa komnata. No rzeczywiście imponował niewiarygodną odpornością.
No ja myślę, że trzech przeciwników to bym skończył tymi wszystkimi ciosami, które Marcin przyjął, nie? Naprawdę mega twardy gość, wojownik, wojownik.
Zdobyłeś po tym zwycięstwie mistrzostwo FEN-u w wadze lekkiej. Kiedy go będziesz bronił?
Nie mam pojęcia, tak naprawdę nie rozmawiałem jeszcze z trenerami o tym, a w 100% ufam moim trenerom, czyli Bartek Jawornik jako head coach, Jacek Żelazko, trener od zapasów i Daria Albers jako mental coach, to są moi główni trenerzy i tak naprawdę to oni podejmą decyzję kiedy, ale myślę, że koniec marca, może kwiecień to byłby fajny termin, ale zobaczymy, mówię, nie rozmawiałem z nimi jeszcze na ten temat, zobaczymy.
Masz z Fenem chyba kontrakt, jeżeli się nie mylę, do końca 2025, tak?
Tak, do końca 2025, ale mam w kontrakcie minimum 2 razy w roku walczyć po prostu, ale też mogę walczyć w innych federacjach za zgodą FEN-u i jak się pojawi jakaś propozycja nie do odrzucenia, że tak powiem, to też możemy ją rozważyć i kończyć wcześniej kontrakt.
Ale w innych federacjach to obejmuje także, powiedzmy, gdybyś dostał ofertę od KSW też?
Myślę, że nie. Myślę, że FEN by się nie zgodził na zerwanie wcześniej umowy, <laughs> żebym odszedł do KSW, ale też nie takie są cele. Na pewno celuję, chciałbym walczyć i nie tylko walczyć, ale i zdobywać jak najwyższe laury w najlepszej federacji na świecie, czyli w UFC, ale nie mówię, że to już ma być teraz. Ogólnie mam 23 lata, skończyłem w dniu walki sobotniej 23 lata i nigdzie mi się nie śpieszy, mam dużo czasu tak naprawdę, ale ogólnie celuję w UFC i bycie najlepszym na świecie.
No to jest bardzo ambitny cel. Ile lat sobie na to dajesz?
Nie wiem, nie chcę rzucać tutaj liczbami, bo zaczynając karierę zawodową 3 lata temu nie spodziewałem się, że to się potoczy w tak szybkim tempie i że po 3 latach będę siedział dzisiaj tutaj z panem na wywiadzie, bo dla mnie to też jest naprawdę zaszczyt móc wystąpić w rozmowie u pana i będę miał taki pas drugiej najlepszej federacji w Polsce, więc nie mam pojęcia.
Słuchaj, jesteś, wszyscy mówią, zawodnikiem wszechstronnym. Jak ty to oceniasz? Czy jesteś wszechstronny, czy tam są takie słabsze jakieś strony, które najbardziej musisz poprawić?
Ja od początku w sumie, odkąd kiedykolwiek, jakie miałem pierwsze wywiady, to od zawsze, od początku mówiłem, że jestem wszechstronnym zawodnikiem i w pierwszych walkach być może tego nie było widać, bo nie wiem, bo kończyłem walki w parterze, ale kończyłem walki jak najszybszą, jak najłatwiejszą drogą po prostu, a teraz myślę, że pokazałem już każdą płaszczyznę, bo i umiem obalać, i bronić obaleń, i w parterze sobie radzę, i w stójce, więc tak, podtrzymuję cały czas to zdanie. Jestem wszechstronnym zawodnikiem MMA.
Nad czym najwięcej pracujesz teraz? Bo jednak są jakieś na pewno strony, którym poświęcasz więcej uwagi.
No nie wiem, nie wyróżniłbym strony, na którą poświęcam najwięcej czasu. Trenujemy MMA. Teraz trzeba trenować wszystko, bo ten sport się bardzo rozwija i kiedyś, nie wiem, 5, 10, 15 lat temu to już w ogóle było tak, że konfrontowali się zawodnicy z różnych stylów walki, nie? A teraz przede wszystkim ci młodzi zawodnicy, tacy jak ja, w moim wieku, podobni tego wieku, nawet widzę w Stanach chłopaków, też młodych w moim wieku albo podobnym, to wszyscy umią wszystko już naprawdę. Są chłopaki, którzy się wywodzą z konkretnej dyscypliny, typu no chłopaki z Rosji, z Kaukazu, no to wiadomo, przede wszystkim zapasy, ale oczywiście i jiu-jitsu, i stójkę wszyscy już mają mocne.
Tak, dokładnie.
To już nie ma tak, że ktoś będzie miał mocne zapasy, a ktoś mocną stójkę i się konfrontuje zapaśnik ze stójkowiczem.
Tak.
Teraz są zawodnicy MMA.
Jak często trenujesz?
Jak często trenuję? To zależy. Minimum 7 razy w tygodniu, a teraz na przygotowaniach na Florydzie to robiłem tak naprawdę 11 treningów w tygodniu.
Właśnie, bo trenujesz w Polsce i w Ameryce w Kill Cliff, w tym klubie czołowym amerykańskim MMA. No to chyba nie jest tanie. Jak ty to finansujesz?
Na szczęście mam wokół siebie dobrych ludzi. Naprawdę jestem wdzięczny losowi, że mam takie szczęście w życiu po prostu i mam takie wsparcie od ludzi, których poznałem.
Nie będę wymieniał teraz wszystkich po kolei, ale przede wszystkim mój menadżer i przyjaciel tak naprawdę, Roman Dłużewski, robi wszystko, żebym mógł sobie właśnie żyć tak, jak żyję, i tak samo mój trener Bartek Jawornik i pozostali trenerzy tak samo angażują się w to i dzięki nim i sponsorom naszym mogę sobie pozwolić na takie życie i skupienie się tylko na rozwoju sportowym.
Nie musisz pracować? Nie pracujesz?
Nie pracuję, prowadzę 2 razy w tygodniu treningi MMA jako trener u mnie w klubie w Top Fit Piotrków, ale nie muszę pracować na etacie.
Mhm. Ale to jakiś tam dodatkowy zarobek na jakieś drobne wydatki jest.
Tak, tak. To nawet jest w ramach podziękowania za to, że klub, bo mój menadżer jest właścicielem właśnie tego klubu naszego i tak naprawdę w ramach podziękowania, żeby dalej szedł ten rozwój, przekazuję też wiedzę i staram się przekazywać same najlepsze rzeczy chłopakom, którzy też już wzorują się na mnie.
No to dobrze. Sparowałeś między innymi, trenowałeś z Mateuszem Gamrotem, no jest jedna z gwiazd UFC. No jak ci szło?
Ciężko, bardzo ciężko, bardzo ciężko. Przede wszystkim przecież te zapasy Mateusza Gamrota, nie wiadomo kiedy on dochodzi do tej nogi, a kiedy zachodzi do boku, za plecy. No, poziom zapasów Mateusza Gamrota to jest coś nie do pomyślenia. <laughs> Jego szybkość. Bardzo ciężko, no. Ale bardzo cenię sobie właśnie sparingi i trenowanie czy z Mateuszem, czy z innymi topowymi zawodnikami, bo też w Kill Cliffie dużo trenuję z czołówką światową i naprawdę z tego są największe nauki. I też myślę, że Mateusz mnie lubi i gdzieś tam czasem nawet mi napisze, pogratuluje, wspiera mnie. Ja jestem jego fanem od samego początku. Jak nie trenowałem w ogóle jeszcze MMA. Ja pamiętam w gimnazjum, przecież on walczył w KSW, już miał pas. Jak ja byłem w gimnazjum, nie trenowałem nic jeszcze. To już wtedy on, Borys Mańkowski i Mamed jeszcze wtedy to byli moi trzej ulubieni zawodnicy i pewnie w jakimś stopniu dzięki nim też pokochałem ten sport i jestem tu, gdzie jestem.
Masz przydomek w Butcher, czyli rzeźnik. Sam to wymyśliłeś, czy ktoś to wymyślił? Jaka to jest genealogia?
Nie, nie, nie. Już wszystko tłumaczę. Po pierwsze, mój świętej pamięci tata był rzeźnikiem, pracował w masarni i jako mały, młody chłopak, dzieciak, jak byłem w podstawówce, tata oprócz tego, że pracował w masarni, to też robił przeroby u ludziach na wsi. I czasem mnie zabierał na te przeroby i mu pomagałem po prostu. I starsi chłopaki w szkole zauważyli to i po prostu mówili na mnie rzeźnik.
Aha.
I tak się zaczęło.
Ale później gdzieś tam ten pseudonim przepadł i w technikum w wakacje tata zabierał mnie, znaczy pracowałem razem z nim w masarni, żeby sobie dorobić wakacje. No i tyle. I teraz jak byliśmy właśnie na przygotowaniach w Stanach Zjednoczonych, był jeszcze ze mną Janek Ciepłowski, Patryk Grabowski i trener Henry Huft zaprosił nas do siebie do domu. To nam opowiadał. Robił nam obiad i mówi, że specjalnie wczoraj był w mięsnym, powiedzmy, w butcher's shop i specjalnie sam wybierał kawałki mięsa na dzisiejszy obiad.
Tak. Tak, tak.
I opowiedziałem mu też historię swoją, że z tatą pracowałem, że w masarni pracowałem i trener Henry Hoft mówi: o, rzeczywiście, Butcher pasowałby pseudonim do ciebie.
Tak.
I zbieg okoliczności. Nie mówiliśmy nikomu o tym na początku, w sensie to było po prostu takie nasze przeżycie.
Tak.
Ciekawie, fajnie. I kolejnego dnia mój menadżer Roman Dłużewski wydrukował plakaty, billboardy, porozklejali, porozwieszali po całym mieście i puścili plakat też w internet, na Instagrama, na Facebooka. Mój plakat zapowiadający tą galę właśnie z podpisem Butcher. I tak zostało, a że podobno oprawiam swoich rywali, to pasuje.
Zostało.
<laughs>
<laughs> Słuchaj, współpracujesz z Darią Albers, trenerką mentalną. Co ci daje? No bo kiedyś to takie współprace, no, przez tych starych mistrzów były lekceważone. No nie wiem, no powiedzmy potem tam Janek Błachowicz rozpropagował, ale dawniej to raczej sceptycznie do tego się odnoszono.
Bardzo dużo mi daje współpraca z Darią, bo jesteśmy sportowcami, ale to nie jest tak, że my mamy trenować tylko ciało. Umysł też trzeba trenować. I to właśnie z Darią robimy. Nasz mózg ma określone jakieś tam umiejętności, które możemy trenować, polepszać, po prostu osiągać wyższy level w tych skillach. I naprawdę umysł ma potężną moc i to trenujemy z Darią. To nie jest tak, bo niektórzy mówią, że Daria to jest psycholog. No ja nie powiedziałbym tak, ja bym powiedział, że Daria to jest high performance coach. Po prostu po angielsku, nie wiem, jak to nazwać po polsku, ale Daria jest high performance coachem.
No, Trenerka najwyższej klasy, najwyższego loktu, tak to chyba to trzeba by tam przetłumaczyć.
Tak, bo to nie jest tak, że ja z nią siadam na sesji i ona mnie klepie po plecach i mówi: jesteś najlepszy, jesteś nie do złamania, ble, ble, ble.
Tak.
Nie, to nie jest coś takiego. To są konkretne ćwiczenia. Nie będę zdradzał dokładnie jakie, ale oddechowe, wizualizacje, przeróżne ćwiczenia. I też uczę się razem z nią, razem na grupie, którą prowadzi Mindful Athlete Community, do której każdy może dołączyć, zapraszam serdecznie. I uczymy się, jak w ogóle działa mózg, jak działają emocje, co jest po co. I to są konkretne bardzo rzeczy. To nie jest klepanie po plecach i głaskanie, jesteś najlepszy, jesteś najlepszy.
Jasne.
To nie tak działa.
Pochodzisz z Piotrkowa Trybunalskiego. Ja z czasów, kiedy zajmowałem się zapasami w redakcji czy sportu, czy Super Expressu, pamiętam, że tam był bardzo silny ośrodek zapaśniczy, między innymi mistrz świata Romek Wrocławski, mistrz świata w zapasach z Katowic, ale ty chyba nie zaczynałeś od zapasów.
Nie, nie, nie. Ja nie miałem wcale styczności z zapasami w Piotrkowie. Ja zaczynałem od samego początku. Zacząłem trenować w Top Fit Center, czyli w klubie, który reprezentuję do dzisiaj i jest naprawdę moim domem. I zaczynałem trenować kickboxing i po 2 miesiącach zacząłem też trenować brazylijskie jiu-jitsu w Copacabanie Piotrków, to też jest Top Fit Center. I bardzo się wkręciłem w to jiu-jitsu i pozdrawiam tutaj z tego miejsca trenera Tomka Rudzkiego, który mnie bardzo, bardzo dużo nauczył. I też chłopaków z Maty, na pewno Motyla, bo to z nimi zaczynałem swoje pierwsze nauki w grze parterowej. I tak potrenowałem, myślę, 2 lata na pewno. Samo jiu-jitsu i kickboxing. I z chłopakami tam z klubu zaczęliśmy coś wymyślać sami sobie na razie, bez trenera jakiegoś od MMA, żeby jeździć na zawody na Almy. I wtedy spotkałem mojego głównego trenera Bartka Jawornika. Razem ze swoją grupą też zaczął prowadzić on treningi kickboxingu w Piotrkowie, u nas w Top Ficie. I się zaczęło tak naprawdę dopiero wtedy prawdziwe MMA. Dopiero później, nie wiem, 3 lata temu zacząłem jeździć do chłopaków do Łodzi, teraz się przeprowadziłem do Łodzi, bo po prostu tam mam ekipę na wyższym poziomie do trenowania niż w Piotrkowie.
Tam mieszkasz w Łodzi teraz, tak?
Tak, teraz mieszkam w Łodzi od kilku miesięcy.
Jakie jest twoje hobby poza MMA?
Kurczę, żyję sportami walki, to jest moja pasja, to jest 100% mojego życia. Nie wiem, lubię jeść. <laughs> No, tak, no.
No to ale musisz się wstrzymywać chyba.
No ciężko mi powiedzieć. Całe moje życie w tym momencie to są sporty walki.
Czyli treningi i oglądanie, tak?
Treningi, oglądanie, śledzenie wszystkiego w mediach związanego z tym. Naprawdę, po prostu.
Masz czas, żeby przeczytać jakąś książkę, czy raczej ciężko?
Coś tam czasem przeczytam, no ale właśnie ostatnio od dłuższego czasu nie mogę się zebrać, żeby coś poczytać. A przydałoby się też, bo to jest trening dla mózgu, dla umysłu też, nie? I można też się dowiedzieć bardzo dużo ciekawych rzeczy z tych książek.
Twoje największe marzenie? Żeby tutaj jeszcze oprócz pasa Fenu był jakiś pas UFC, czy coś innego?
Moim marzeniem jest bycie jak najlepszym, jak się da, osiągnięcie granic rozwoju w tym i zapisanie się na kartach historii w jakiś sposób, a pas UFC będzie po prostu konsekwencją tego, bo sam pas to jest rzecz materialna. Długo nad tym myślałem przez ostatnie kilka miesięcy i doszedłem do takiego wniosku, że chcę być po prostu jak najlepszy, jak się da, najlepszą wersją siebie, chcę osiągnąć maksimum, chcę być najlepszy na świecie, a jeżeli to się uda, to konsekwencją tego będzie też pas UFC.
Damian Rzepecki, słuchajcie, trzymajcie kciuki. No, wielki talent, tak wszyscy mówią. Czy zrealizuje nasze marzenia o tym, żeby zdobyć mistrzostwo UFC? Trzymajcie kciuki i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.